Cześć wszystkim, moi drodzy! Kiedy byliśmy małymi dziećmi, uwielbialiśmy zabawki. Kiedy jesteśmy dorosłymi ludźmi, również lubimy zabawki, ale takie kapkę, kapkę większe. I takie zabawki znajdują się właśnie w parku rozrywki, który stoi za moimi plecami. Heide Park, jeden z największych parków rozrywki w Niemczech, jeden z największych w Europie. Jak on wygląda? Ile kosztuje? Czy atrakcje będą rzeczywiście warte? Przyjechałem tutaj specjalnie praktycznie 500 albo i 600 kilometrów, żeby to dla Was sprawdzić. Sprawdźmy, czy jest lepszy od tego bardzo znanego w Polsce, czy tak nie będzie. Zaczynamy. Heide Park Soltau, park rozrywki wybudowany w 1978 roku, więc wydaje się, że jest dosyć wiekowy, jeżeli patrzymy na inne parki rozrywki, ale nic nie szkodzi. Jest to jeden z, można powiedzieć, takich historycznych miejsc, gdzie można się rozerwać, ale nie tak jak Saper, haha, to było bardzo, bardzo <laughs> śmieszne. Zobaczcie, jak taki park wygląda. Mamy podział na sekcje i mogą się tu zabawić najmłodsi, tylko za jaki koszt? To Was pewnie bardzo interesuje. 39 euro, jeżeli kupicie bilet przez internet. Jeżeli kupicie w kasie, musicie zapłacić 51 euro. Dzieci do 3 lat wchodzą oczywiście za darmo. Idę po mapkę i zaraz się widzimy. Rollercoastery, które mamy do wyboru, to na pewno jest ten. Tutaj jest drugi. Tu jest chyba trzeci, chociaż nie jestem pewien. Tutaj następny. Tu jest jakiś taki Scream. Szukam tego Kolososa. Tu jest na pewno też jakiś. Ogólnie bardzo dużo miejsca tu jest. Tutaj mamy od jakiego wzrostu można wejść na poszczególne atrakcje. Nie wiem, czy widać, moi drodzy, ale tam w oddali, bardzo, bardzo daleko stąd znajduje się właśnie ten najszybszy, największy, najznamienitszy, niczym Robert Kubica będzie przyspieszał.
Tutaj wiesz.
Tutaj robisz pewne czary mary, jak to się mówi.
Jedną ręką gimbal, jeden ręką. No nie wyszło.
Ale to piwo wyrzuć. <laughs> Pierwszą atrakcją, którą odwiedzimy, moi drodzy, to jest tamten rollercoaster. Nazywa się Limit. Nie wierzę. O, proszę cię, obróć się, bo chyba widzimy Donalda Trumpa. Donald tam przesiaduje. Daje sobie głowę uciąć. Bo Biden jest w Waszyngtonie, nie? <laughs> A on siedzi tu. Postaram się wejść jako pierwszy, żebyśmy mieli jak najlepszy widok. Zakładam maseczkę i widzimy się na atrakcji.
No to ponagrywaliśmy.
Musiałeś skasować?
Musiałem zdjąć.
A kazali ci skasować?
Nie. Zdjąć, nawet nie można wejść z tym.
Ale trzymałeś w ręku.
Nie, nie można nic mieć w ręku. No i niestety, tak ładnie miało być, tak fajnie, tak przyjemnie, tak chciałem dla was zrecenzować ten park rozrywki. Ktoś jedzie i się cieszy. Ja też bym się cieszył, gdybym mógł nagrywać, ale nigdzie nie jest napisane, że nie można. Są filmy w internecie, kiedy wchodziliśmy i przechodziliśmy przez bramkę, też nikt nie poinformował nas o tym, widząc kamerę. Ja nie mówię, że musimy z tym wchodzić wielkim sprzętem, ale z tym, no to już raczej powinno być, tym bardziej, że jest to bardzo, bardzo bezpieczne. Ale dobra, to jest przeszłość, nie rozmawiamy o tym. Mam dwa pomysły. Po pierwsze, aha, jeszcze byłem u pani park manager, która powiedziała, że też nie można, przez telefon z nią rozmawiałem, gdzieś jest na jakimś wyjeździe czy coś, nieistotne. Mam jeszcze jeden pomysł. Napisałem do trzech osób, które prowadzą kanał o recenzowaniu parków rozrywki. Parki rozrywki. Może udostępnią nam wideo, jak taki POV, czyli wideo, wiecie, tak jak z GoPro wygląda. Może się uda. Więc na razie nie mam odpowiedzi, więc muszę i tak, i tak jechać się przejechać, aby móc powiedzieć, bo jazda jest praktycznie taka sama. Więc wybierzmy się teraz na kolejną atrakcję. Teraz, moi drodzy, zaproszę Was na lot demonów. Tak się nazywa ta atrakcja. Tędy się wchodzi, żeby się przejechać. Oczywiście mam nadzieję, że Wam to pokażę. Głęboką nadzieję wyrażam. Wy mam nadzieję, że też. Nadzieja to chyba będzie główny element tego filmu. Ile to tutaj jedzie na godzinę? 100 km, a wysokość tego rollercoastera to 40 metrów. Więc jest naprawdę wysoko. Flug der Dämonen, czyli lot demonów. Kolejna atrakcja. Powoli ludzie się uzupełniają, więc i ja muszę dołączyć. 25 minut to podobno ma trwać. Sprawdzimy. Ja pierdyle. Powiem wam, że te kolejki są na serio szybkie. Więc tak, <laughs> przeciążenia bardzo, bardzo duże. 4G tu jest w ogóle chyba. Ten pierwszy, tak jak się wjeżdża i tam z dołu, ten pierwszy spad jest mega silny i później tutaj. Nagrywałeś tutaj? I tu jest to taka ta spirala, ona też jest ultra, ultra szybka. Tak, na pewno jest to mocniejsze od tego, co byłem za pierwszym razem. Ale tutaj jest to, że kolejki w tym miejscu są naprawdę o wiele, o wiele większe niż tam.
Jak długo czekałeś?
No, ile mnie nie było? Z 40 minut?
Tu jest napisane w ogóle, gdzieś jest taki ekranik. O, nie, teraz jest 40, ale my jak byliśmy, to było pokazane 20. A czekałem dosłownie tyle. I te krzyki, które słyszycie, one są serio takie. Dobra, idziemy dalej. Tylko wiecie, kurna no, tak to miało ładnie wyglądać. Ale ja jeszcze o tym nie wiem. Wy kiedy będziecie oglądać ten film, już pewnie wiecie, jak on finalnie będzie wyglądał. Krake, tak ona się nazywa. Prędkość, jaka tutaj jest rozwijana, to 103 km na godzinę, 41 metrów wysokości. Tam i później w wodę. No to co? Tutaj jest napisane, że 30 minut będę musiał oczekiwać na swoją kolejkę. Sprawdzimy, czy rzeczywiście tak jest. Ta woda, ona daje największe emocje. Teraz zobaczycie, zresztą widzieliście przed chwilą, mam głęboką nadzieję. Tutaj jak się zjeżdża z tego momentu i jak ta kolejka się zatrzymuje, twój wagonik, o, zatrzyma się na sekundkę i naraz jest ten spad. I w tą wodę, i tu. Bardzo szybka, ale ta poprzednia, o tym mówię. To robi mega wrażenie. Ale ta poprzednia chyba była kapkę szybsza. Tak mi się wydaje. Idziemy dalej. Ja już widzę największą atrakcję tego miejsca, czyli Colossus, tak się nazywa, ale o tym za chwilę. Teraz idziemy do Desert Race, czyli pustynny wyścig, tak chyba możemy powiedzieć. Nie wiem dokładnie, gdzie się wchodzi. Desert Race chyba było napisane 5 minut tylko czasu oczekiwania, a do Colossusa jest napisane 40. Przepraszam, przepraszam. Entschuldigung, tak powinienem powiedzieć, a nie przepraszam. Dobra, 5 minut. Coś, coś. Tędy. Chyba tędy. No i jesteśmy. Desert Race. Kolejka jedna z największych, przed największą, do której zaraz pójdziemy. 19 metrów wysokości, co ciekawe, dosyć niewysoka, a prędkość maksymalna 102 km na godzinę. Czy mnie to zmiażdży, czy mnie to nie zmiażdży? Też tak uważam. Tamte poprzednie zrobiły na mnie 3 razy większe wrażenie, wiecie? A ta jest po prostu... To jest takie doznanie trochę jak polska piłka nożna. Szybka, ale lekko kabaretowa. Troszeczkę taka jest ta kolejka. A czy ogólnie jest fajnie, jak najbardziej. Ale były lepsze. Uciekam z zawinkla do Kolosusa. I to jest to, o czym wam mówiłem. Nawet zaryczał dla nas, kiedy...
Ja chyba powinienem w ogóle usunąć się w cień, mam wrażenie. I tu już się kończy wyścig. Ludzie przeżyli. Przeżyli walkę z Kolosusem. 110 km na godzinę. Taką prędkość rozwija ten rollercoaster. W 2003 roku trafił do Księgi Rekordów Guinnessa jako największy rollercoaster o konstrukcji drewnianej. Zobaczcie, naprawdę jest szybki. No to co? Sprawdźmy go. Ja pierdyle. No powiem wam. <laughs> No robi wrażenie. Centralnie robi wrażenie. Ten moment, kiedy wjeżdżacie do jego paszczy, jest absolutnie fenomenalny, spektakularny i nie dziwię się ludziom, którzy stoją. Ja stałem, teraz uważajcie, żebyście też nie wypadli z krzesła, 50 minut, no to 48, już później nie liczyłem. Kolejki w ogóle są tak w serpentynie poukładane. Ta wysokość tam, jak widzicie cały park, a także okolice, to też jest piękne i cudowne. Ja na przykład, dla mnie takie coś jest bardzo, bardzo ważne. Ogólnie przeciążenie nie jest takie kosmiczne jak w przypadku tego Krake. Tam było zdecydowanie największe, bo ten spad jest największy, ale tutaj duża prędkość jest mocno odczuwalna. Podsumowanie. No to podsumowanie, moi drodzy, Soltau Heide Park w Niemczech. Co możemy powiedzieć o tym parku rozrywki? Na pewno jest godny uwagi, to z pewnością, bo atrakcje są nietuzinkowe. Te, które za mną widzicie, je już sprawdzaliśmy i tamtego wielkiego kolosa także. Czy warto tutaj przyjeżdżać? Oczywiście, że warto. Bilety, myślę, że ta cena nie jest zbyt mocno wygórowana, ale trzeba sobie jedną rzecz mocno zarezerwować. Czas. Ja jestem od godziny 10, a jest 16:25 i ja przynajmniej 3 godziny stałem w kolejkach. Mówimy o wszystkim, o dojściu z jednej atrakcji do drugiej atrakcji. Więc myślę, że za dużo osób jest wpuszczanych na teren parku rozrywki i przy tym kolejki robią się tak olbrzymie, że każdy stoi na każdym, a wagoniki są ilu osobowe? 15, 20, więc jakby było mniej osób, to każdy mógłby się przy tym fajnie pobawić. Cena? 200 zł. Oczywiście nie powinniśmy tak przeliczać, ale uznajmy, że tak. No i oczywiście sam dojazd, bo jesteśmy w centralnej części państwa niemieckiego. Czy warto, czy nie warto? Moim zdaniem warto, ale oczywiście pozostawiam to waszej samoocenie. Wpiszcie w komentarzach, czy byliście, co polecacie, jak i dlaczego. I widzicie, no wyszło jak wyszło, ale postarałem się zrobić to jak najlepiej potrafię. Pamiętajcie, żeby wrzucić łapkę w górę i spotkajmy się w kolejnym filmie, jakim będziemy sprawdzali jedzenie z tego miejsca. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć! Żeby te subskrypcje tak szybko leciały jak ta kolejka. Ona nie jest największa, więc moje wymagania naprawdę chyba nie są zbyt duże. Jeżeli chcecie, moi drodzy, wspierać kanał, to naprawdę zasubskrybujcie na górze, a później zobaczcie filmy jeden i drugi. I widzimy się niebawem. Pa!